Politycy Tuska ruszyli do ataku. PO w panice uderza w PiS i Konfederację, próbując zdyskredytować swoich rywali. Ale czy to naprawdę działa? Czy ich agresja to oznaka siły, czy może desperacji? Zobaczcie, jak wygląda polityczna wojna w Polsce i kto tak naprawdę się jej boi. To trzeba zobaczyć do końca.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, ta konferencja jest poświęcona bezpieczeństwu, a ponieważ dotyczy również nie tylko polskiego, ale europejskiego bezpieczeństwa i tego, co się działo również przez ostatnie tygodnie w Brukseli i Strasburgu, postanowiliśmy z panem posłem Michałem Szczerbą o tym bardzo głośno powiedzieć, skomentować, ale też zapowiedzieć pewne działania. Szanowni Państwo, dzisiejszy dzień jest absolutnie symboliczny. Dzisiaj były minister obrony narodowej za czasów PiS-u dostaje zarzuty za zdradę, za to, że w czasie, kiedy pełnił tą funkcję, przekazywał tajne plany obrony Polski. I to nie jest przypadkowe. Pamiętamy działania Antoniego Macierewicza i widzimy w ostatnich dniach i godzinach, że cała polityka polityków PiS-u, Kaczyńskiego i jego partii, to świadome działanie przeciwko niestety Polsce, przeciwko polskiemu bezpieczeństwu, bo jak inaczej nazwać słynne głosowanie rezolucji w Parlamencie Europejskim w Strasburgu, gdzie udało się wywalczyć, i tutaj ogromne podziękowania dla premiera Donalda Tuska, któremu udało się przekonać europejskich liderów, żeby Europa wzięła większą odpowiedzialność za swoje granice i żeby wydała do 800 miliardów euro na swoje bezpieczeństwo. To się udało zrobić, a nam się udało przekonać w Parlamencie Europejskim większość do tego, żeby przegłosować rezolucję i poprawkę dotyczącą Tarczy Wschód. Tarcza Wschód to nic innego jak po prostu obrona granicy na wschodzie. A to oznacza dla Polski ochronę granicy z Rosją i z Białorusią. I nikogo w Polsce nie trzeba przekonywać, że to jest dzisiaj najważniejsze. Chcę powiedzieć bardzo wyraźnie, że zaślepiony nienawiścią Kaczyński w tej chwili znalazł sobie kolejnego wroga i tym wrogiem jest bezpieczeństwo. Przychodzi kolejna kampania i jest kolejny wróg. Zrobił najgorszą rzecz, jaką mógł. Po prostu znalazł wroga w postaci bezpieczeństwa i gra przeciwko polskiemu bezpieczeństwu. To, co zrobili politycy PiSu, zarówno tu w Polsce, jak i w Strasburgu, mówię o politykach PiSu, to jest po prostu istna zdrada. To jest to dokładnie to samo, co zrobił Błaszczak. I chcę Państwu powiedzieć, że nie pozostawimy tego bez odpowiedzi. Będziemy nie tylko tu w Sejmie, ale będziemy w całej Polsce o tym bardzo głośno mówić, bo nie ma niczego ważniejszego niż kwestia bezpieczeństwa.
I będziemy jeździć po Polsce razem z panem posłem Szczerbą, z innymi europosłami i będziemy bardzo głośno mówić, na czym polega bezpieczeństwo i dlaczego Europa połączyła się, żeby obronić swoje granice. Takie najbliższe spotkanie będzie w najbliższą środę o godzinie 17 we Wrocławiu. Będą to otwarte spotkania, gdzie będziemy mówili, co jest w rezolucji, dlaczego walczymy, żeby Europa nam pomogła bronić wschodniej granicy i dlaczego chcemy być w Europie jak jedna pięść. I żeby była jasność, Stany Zjednoczone to nasz strategiczny sojusznik. Ale przyjaciół mamy tu w Europie i dlatego też budzimy Europę i udało się to zrobić.
Tak, szanowni państwo, mamy dobre wiadomości. Te wiadomości również są w konkluzji tego posiedzenia Rady Europejskiej. Najważniejsze jest to, co zawarła Rada dotyczące NATO. NATO jest fundamentem kolektywnej obrony całej Europy i jakby w tej sprawie nie ma żadnych niejasności. Ale bierność nie może być strategią Europy i miejmy absolutną świadomość tego, że ta gra zespołowa, którą prowadzimy i którą rozpoczęliśmy w Parlamencie Europejskim poprzez działania Komisji, decyzje Komisji dotyczące treści Białej Księgi, poprzez konkluzje Rady Europejskiej i propozycje dotyczące chociażby funduszu SAFE, instrumentu SAFE, który jest na stole, to wszystko są konkretne osiągnięcia polskiej prezydencji. Chcę bardzo wyraźnie, szanowni państwo, powiedzieć, że wszystkie polskie priorytety zostały zawarte w tych ostatnich rozwiązaniach. Po pierwsze są środki. Są środki, które są konkretne, 150 miliardów euro. To są środki, które będzie mogła Polska wykorzystać natychmiast. Natychmiast w bardzo długim okresie, 45 lat, bo na taki okres można zaciągać pożyczki. Ale co jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, że możemy dostać nawet 15% na prefinansowanie wszystkich projektów zakupowych, wszystkich projektów dotyczących uzbrojenia. Więc mamy prefinansowanie 15%. Drugi element to jest kwestia okresu 45 lat. Oprocentowanie 3,3%. I co najważniejsze, Polska już ma uruchomione swoje projekty zakupowe. Będziemy mogli z funduszu SAFE korzystać również. Będziemy otrzymywać środki na aktualne zakupy. Chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, że również została zdefiniowana zasada dotycząca deficytu i zniesiono limity na wydatki obronne. Każdy kraj członkowski będzie mógł wydawać środki na obronność w taki sposób, jaki chce i od tych partnerów, od tych firm realizować te zakupy, od których chce.
Co jest najistotniejsze w tej sprawie? My konsekwentnie budujemy polskie bezpieczeństwo, budując polskie bezpieczeństwo, budujemy bezpieczeństwo Europy. To Rosja Putina rozpoczęła ten wyścig zbrojeń. To Rosja Putina przekierowała swoją gospodarkę tak naprawdę na gospodarkę wojenną. Tylko między rokiem 2023 a rokiem 2024 wydatki na obronność, a tak naprawdę na rosyjską armię wzrosły o 40%. Wszystkie wywiady, które mają informacje, potwierdzają jedno. Jeżeli Europa się nie uzbroi po zęby, Putin będzie w stanie w ciągu 5 lat dokonać nowej pełnoskalowej wojny na całym kontynencie europejskim. To Koalicja Obywatelska, to rząd 15 października tak naprawdę gwarantuje pokój. Jesteśmy partią pokoju, jesteśmy koalicją pokoju. Wszystkie inne partie, które mówią nie, nie chcemy Europy w tym procesie, tak naprawdę kierują Polskę na klęskę. My do klęski nie chcemy doprowadzić. Szanowni Państwo, będziemy jeździć z posłem Jońskim, będziemy jeździć z innymi europarlamentarzystami po całej Polsce, po to, żeby przekonywać, po to, żeby otwierać oczy, po to, żeby mówić o tym, jak ważny jest ten filar europejski, który my w tej chwili konsekwentnie budujemy jako europarlamentarzyści, wspierając rząd, grając w jednej drużynie z polskim rządem, po to, żeby otrzymywać i uzyskiwać konkretne rezultaty.
Tak, tak jak powiedzieliśmy przed chwilą, najbliższe spotkanie środa, godzina 17, Wrocław, Plac Solny, zapraszamy wszystkich. Kolejne spotkania będziemy ogłaszać w najbliższych dniach. Nie pozwolimy, żeby ta narracja PiSu w jakikolwiek sposób była utrwalana. Będziemy prostować te wszystkie kłamstwa, bo dotyczy to naszego bezpieczeństwa, najważniejszego, co mamy dzisiaj. A mamy sukces i chcę powiedzieć, że udało się tak de facto wszystko uzgodnić w Europie i wszystko osiągnąć. I to wszystko się dzieje podczas polskiej prezydencji. Powiedzieliśmy bezpieczeństwo Europy i udało się wszystko wynegocjować.